Piękne niebo. Ale odejdą te chmury niedługo. Potem będzie już czyste, niebieskie. Dzisiaj pustki na plaży od rana. Jest poniedziałek, w weekend było mnóstwo ludzi przez cały dzień i nawet na morzu bardzo dużo się działo. Żaglówki pływały, surferzy uczyli się pływać, nurkowie nurkowali. Jeszcze niewiele osób pływa w morzu, jest zimna woda, ale łódki, motorówki i inne jak najbardziej.
Na promenadzie pan uczy kobiety flamenco. Teraz uczą obsługiwać kastaniety, wybijać rytm. Dołączają czasem do tego kroki. Więc na promenadzie dużo się dzieje. Tutaj też jestem w takim miejscu, gdzie często trenują właśnie fitness, ćwiczą jogę, rozciągają się, jakiś pilates. Akurat w tym momencie nikogo nie ma, ale dużo tutaj odbywa się na świeżym powietrzu. Wszyscy trenują, ćwiczą, biegają. No i uczą się flamenco. Tam są boiska do siatkówki. Pogoda sprzyja byciu na zewnątrz.
Było pusto i za moment kobietki zaczęły się schodzić, będą trenować na karimatach. Ja też chwilę poćwiczyłam brzuszki i idę dalej.
W tym mieszkaniu, w którym jestem, jest naprawdę wszystko, nawet plażowe ręczniczki. Tym razem jestem przygotowana, żeby sobie posiedzieć, zatrzymać się. Zjem teraz sobie śniadanie, też właśnie sobie spakowałam. Były tam pojemniki, takie fajne pudełeczka. Mam tutaj wczorajszą sałatkę, bo zrobiłam jej dużo, a tutaj są owoce, banany, melon, mandarynka i jeszcze mam tam migdały, słonecznik i pestki dyni.